Hej Ellen, właśnie wsiadam do pociągu. Lecę do Transylwanii, by załatwić sprawy związane z nową posiadłością. Wszystko wydaje się normalne, ale w okolicy słychać dziwne opowieści.
Jonathan, pamiętaj, że te opowieści mają korzenie. Słyszałam, że ludzie mówią o hrabiu Orlokiu. Bądź ostrożny, nie ignoruj ostrzeżeń.
Wiem, wiem. Lokalne wieści brzmią jak z horroru. Mówią, że widziano nocą dziwne cienie i usłyszano szepty przy murach zamku. Mam lekkie dreszcze.
Trzymaj się z dala od zamku, jeśli możesz. Opowieści mówią, że ten hrabia nie jest zwyczajnym arystokratą. Ktoś, kto widział jego oczy, nie mógł spać przez całą noc.
Właśnie dojechałem do małej wioski. Mieszkańcy są milczący i nerwowi. Jeden z nich powiedział, że zamkowe mury ożywają, gdy zapada zmrok. Czuję, że coś jest nie tak.
Nie przesadzaj, ale słuchaj intuicji. Jak tylko dotrzesz do zamku, daj znać.
Właśnie weszłem do zamku. Korytarze są długie, a cienie tańczą przy migotaniu świec. W jednej sali zobaczyłem starą tablicę z napisem „Cienie żyją tu od wieków”. Serce mi wali.
Jonathan, wycofaj się. Jeśli ten hrabia czuje twoją obecność, nie wiadomo, co może zrobić.
Nie mogę tak po prostu wycofać się. Umówiliśmy się, że załatwię formalności. Ale w tym miejscu czuję mroczną energię. Coś poruszyło się w ciemności, jakby ktoś obserwował każdy mój ruch.
Proszę, uważaj. Czy słychać jakieś dziwne dźwięki?
Słychać tylko ciche, metaliczne skrzypienie i szelest starych zasłon. Nagle usłyszałem głęboki, nieziemski głos.
Witamy gościa.
Czuję zimny dreszcz na plecach.
To nie żart, Jonathan. Uciekaj, zanim będzie za późno.
Nie mogę jeszcze uciec. Drzwi są zamknięte. Właśnie ujrzałem postać w długim płaszczu z bladą twarzą i oczami, które lśnią w ciemności. To on, hrabia Orlok.
Modlę się, żebyś znalazł sposób na wyjście. Trzymaj się ciepło i nie patrz mu w oczy. Mówi się, że to sprawia, że umysł się mąci.
Próbuję znaleźć wyjście, ale korytarze zmieniają układ. Każdy krok zdaje się prowadzić do kolejnego mrocznego pokoju. Słyszę jakby kroki za mną, chociaż wiem, że to on mnie śledzi.
Nie trać nadziei, Jonathan. Pamiętaj, że twoja determinacja może cię uratować. Gdy tylko będziesz mógł, zadzwoń do mnie, dam ci wskazówki.
Właśnie znalazłem wąskie przejście prowadzące do starego wyjścia. Zaczynam uciekać, ale czuję, jak mrok gości w mojej duszy. Czasami myślę, że ta noc zmieni wszystko.
Uciekać to nie oznacza poddania się. Wiem, że potrafisz, Jonathan.
Wyszedłem. Jestem na zewnątrz, oddycham świeżym powietrzem. Ale hrabia Orlok nie ustaje, jego cień kroczy za mną, a noc zdaje się nigdy nie kończyć.
Jestem z tobą myślami. Teraz najważniejsze, ukryj się i czekaj do rana. Niech światło poranka rozwieje mrok.
Obiecuję. Ta noc na zawsze pozostanie w mojej pamięci. Dziękuję, Ellen. Twoje słowa dały mi siłę, by walczyć z ciemnością.
Taki chuj, nigdzie nie wracasz. Zostajesz skazany za wtargnięcie do zamku bez zgody. Zobaczymy się na tamtym świecie.